Siema. Z tej strony Ksaper, a dziś ze mną jest Bexys, tak na szybko przywitanie, bo jak mnie obstrzeliwują to na paintballu.
Klepa, typie!
I to już jest kolejny odcinek z paintballa, Minecrafta też przy okazji. No.
Gdzie ty byłeś?
Za tobą!
Tak?
Tak, tutaj jak widzicie próbuję przeżyć jakoś.
Nie uda ci się to, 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 nie uda, nie uda.
I właśnie chyba to prawda, nie uda mi się tu przeżyć. O, napisało, że jest w domku, ale którym domku ja jest? Jestem w jakim? No i
Jest dużo domków.
chciałem wczoraj nagrać odcinek, ale coś miałem problemy z internetem. Tak, zabiłem szajba.
Dokończ.
Tak, jeszcze ten typ. Ten. Tu jest ten typ! Ło, mam dwie śnieżki. Ło! Ajajaj. Nie udało mi się. I sorka, że tak za mało gadałem, ale byłem bardzo skupiony na grze i to. Chciałem wam pokazać po raz kolejny ten serwer, bo na takim tym odcinku było troszkę mało wyświetleń. No ale to co, zawsze jakieś były i się zawsze z tego będę cieszył, że chociaż jedno jest. I to jest arena Dust 2. Ja tu lubię kupować poty na speeda, ale jakoś teraz sobie nie kupił.
Mam pomysł.
Wjeżdżam z buta.
Jak będzie, Kacper,
Co?
jak będzie, jestem za tobą, jak będzie 10 subskrypcji,
O, zabiłem go.
jak będzie 10 subskrypcji, podajecie nam serwer i z wami nagrywamy jeden filmik. Co?
No dobra, jak będzie, już mam jedną subskrypcję. Jedną, jak ktoś...
Jak ktoś poda bardzo fajny serwer, zobaczymy go przed odcinkiem. Jak będzie bardzo fajny, PvP, paintball, znaczy nie paintball, bo ten już jest fajny i nagrywaliśmy.
No i poda Skype'a, to możemy z nim nawet nagrać hardcora czy frakcję survival. Może na...
Dokładnie, jaki będzie chciał serwer. Tylko musimy na początek zobaczyć, jaki jest, ale nie podawajcie takich serwerów w stylu MySG.
No właśnie. No właśnie. Hypixel.
Dokładnie. W stylu, gdzie są 2000, 1000 slotów.
No nie no, wystarczy plecki.
Ale typ! Na koksie był!
Wow! Awersor, ja go w ogóle nie widziałem.
A ja myślisz, że ja go widziałem?
Jak widzicie, mnie nieźle zajął. I no tego. I ja mam taki pomysł, że jak będzie 10 subskrypcji, znaczy, no już te 10 to było mówione, jak dojdziemy do 20 subskrypcji, to daję ten, to będzie, nie, będzie event na takim, na Skyenie będzie.
To będzie event na twoim serwerze.
Mój kolega jest moderatorem Skyena, mam go nawet na Skype'ie. I będzie event, a w stylu eventu będą koksy, itemy na gildię, bloki diamentu, żelaza, złota, emeraldów i tego event, bo 20 subów to nawet nieźle.
No jak dla...
No jak na nagrywanie, jak ja nawet jeszcze tygodnia nie nagrywam. O, dwóch typów już zabiłem. Trzeci typ.
Jaki kamp?
Jak dojdziemy już, nie będę o 30 mówił, bo jak będę 30, to będą różne fajne rzeczy, 40, 50, 60 i tak dalej. To
Już może za parę lat.
no, jak dojdziemy do 100 widzów, 100, to taka będzie niespodzianka. Każdy, kto mnie zasubskrybował, ma opa na moim serwerze, konsolkę, wszystko. I ile miałem? Killi? 5.
I pamiętajcie, że nie można zmieniać hasła na konsolkę, bo
Tylko stracicie opa. A i tak jest wszystko zarejestrowane na mój e-mail. I się mi wyświetli, na jakie hasło zostało zmienione. I po co? Tylko stracicie opa, ja znowu zmienię hasło, podam tym, kto nie zmienił.
może dostać nawet bana.
Bana dostanie. Ja w ogóle, jak nawet ktoś ten...
No!
O, już ktoś bił tu.
W których jesteś?
Ja czerwonych w sensie.
No ja też byłem w czerwonym. A wybiegłem na środek i...
Tu jest, tak się to porusza. No ten typ tu idzie tak powoli. A to jest z mój typ. Tam Jula, Jula.
Łatwo się pomylić na tej mapce.
Tiger zabił Julę. Ale gdzie ten Tiger jest?
Kampi.
O, tam jest, widzę go. Na shifcie stał.
Mhm. Kampi.
O kurde.
Happy plecki mu zrób.
Ja wiem, gdzie on jest. Jest! Jak widzicie, to była, że tak niezła akcja, bo on tak skacze i tak bum na mnie leci, ja go tak z powietrza wziąłem. Więc
Raz gościu skakał. Normalnie nie zdążył skoczyć, a już go zabiłem.
naprawdę, o, to też ten Wekser zrobił.
Mhm. Nie strzelał, nie wiem po co.
Ten teraz będzie arenka Westwood. No ja może tam się wejdę.
Jesteśmy przeciw sobie, więc...
Ciekawe, kto wygra, bo ja tu mam nawet niezłą kampę.
O, ja słabą drużynę, wy wygracie, wy macie Tigerka.
No, Tiger umie kampić. Ło, ho, ho, ho.
No co? Jak? Jak?
Aj, Tiger, Tiger.
Masz cheaty.
Z wami był Tiger po pierwsze, a wy nas nieźle jedziecie. Ja tylko jako jedyny zabiłem jednego przeciwko. No i przegraliśmy. Może trochę
Ale kurczę, jakie ty masz kampy.
Ja nie kampiłem wtedy. Na odcinku wszystko będzie.
Wiem. Ale kurczę, ja w ciebie 20 strzał, a ty we mnie 5 i ten. I zabiłeś mnie.
Masz zeza. To może... A, już chciałem powiedzieć, że się widzimy na następnej arenie. A tutaj tak już się tak zaczyna. No, Westwood. Znowu ta sama arenka.
Ale Westwood jest moim zdaniem najfajniejsza.
Dla mnie jest ten Athletes. I znowu nie jesteśmy razem i my przegramy, bo jak widzę tylko ja. O kurde, ja tu tylko jestem dobry z mojej drużyny. A ja mam taką kampę, o człowieku.
Na shifcie stoisz?
A, Tiger! Jak on mnie zabił.
Ha, wiem, gdzie byłeś.
No, niestety. To się widzimy na następnej arenie, bo za bardzo.